Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał odnośnie tego, jak rozwiązać 99% problemów w waszym tradingu. Także zabieram się za opowiadanie, za podzielenie się z wami moją wiedzą, którą nabyłem na lata przez handlowanie na rynku, bez ściemniania, że trading to leżenie z laptopem na plaży lub stosowanie złotej strategii, gold 800 pipsów, Ultimate 99,9% win rate, Akademia ICT, sranie w pizdę jeża. Także zachęcam do oglądania. Już pomińmy tutaj standardowe błędy, które powiem na samym starcie, żebyś był świadom tych błędów, które popełnia 99% osób, które w ogóle zaczyna zarabianie na prawdopodobieństwie i wchodzenie w trading. Jeśli nie masz trading planu, sprawdzonej strategii, zebranych danych na temat swojej strategii, zarządzania kapitałem dobranego do swojej strategii, nie znasz swojego risk of ruin dobranego do strategii, nie masz najlepszych setupów w swojej strategii, nie wiesz, co robisz w swojej strategii, nie wiesz, kiedy zająć trade w swojej strategii, to jesteś skazany na porażkę i powinieneś się cofnąć do moich wcześniejszych materiałów, do których Cię zachęcam. Masz również darmowy kurs do odebrania w opisie. Wchodzisz, klikasz link, odbierasz darmowe materiały w 100% za darmo. W ten sposób możesz nauczyć się bardzo dużo w tradingu za darmo. Tak, całkowicie za darmo. Ten kurs jest całkowicie darmowy. Dlaczego kurs jest darmowy? Dlatego, że żaden kurs nie działa. To, co robię, to współpracuję z traderami indywidualnie. Prowadzę ich za przysłowiową rękę, dlatego, że tylko w ten sposób są w stanie osiągnąć sukces. Jakiejkolwiek metody się uczysz, będziesz popełniał błędy logiczne wynikające z braku umiejętności posługiwania się tą metodą. Porównam to do tego. Jeśli masz spawacza, to on super posługuje się spawarką czy tam innym kurwa narzędziem. Jest tym mistrzem, jest mistrzem w swoim fachu, w rzemiośle. Trading to jest rzemiosło. Jakąkolwiek metodą handlujesz, nie ma znaczenia, czy to będzie metoda piesek 80, czy będzie to moja strategia, czyli Chocobons zakręcony wciąż. To totalnie nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że jesteś w trzymaniu się tego planu i w stosowaniu tej strategii mistrzem. To musisz sobie uświadomić. Nie ma lepszej lub gorszej strategii. Oczywiście pod względem jakichś tam danych można ulepszyć strategię i tak dalej. Ale z reguły każda strategia opiera się na tym samym. Na prawdopodobieństwie i na dodatnych danych. Niczym więcej. Nie ma magii. Handlujesz pod linię trendu, masz skuteczność, masz dobre RR, masz dobre risk of ruin, masz do tego odpowiednie zarządzanie kapitałem. Super, nie zmieniaj tego. Okay? Kolejna rzecz, którą też robi większość traderów, o czym nie ma zielonego pojęcia, To jest uczenie się od nieprawidłowych osób. Wchodzicie do jakiejś akademii ICT Dziki Wąż 85 i zagrywacie pozycję wedle tego, co tam pokazują, a generalnie ta osoba pokazuje wam wszystkie możliwe koncepty, wszystkie możliwe rzeczy, które są znalezione na wykresie. Linia trendu, tutaj jest odwrócony fair value gap między pośladkami, tu jest zimna pacha i tego wielkiej stopy, Yeti ośnieżony o 6 rano. Nie ma to większego sensu. Jeśli nie masz określonych prostych setupów, które są czytelne, wchodzisz na wykres, o, jest mój setup. Dajmy na to, ja mam setup, który się nazywa Roger Orzechowy. O, jest Roger Orzechowy. O, jest gnojarz. Wchodzisz w pozycję. Identyfikacja setupu to jest jedna z kluczowych rzeczy. Jeśli masz tak nawalone setupów w trading planie, że nie wiesz, co zagrywasz, to jesteś z góry skazany na porażkę. Bo jak możesz myśleć na podstawie prawdopodobieństwa, gdy patrzysz na wykres i nie wiesz, czy to jest dany setup, czy nie. Okay? Kolejna rzecz, która niszczy wasz trading w 99%, to jest to, że w 100% nie dedykujecie swojego życia swojemu celowi. Ktoś powie, o co mu chodzi, co za debil ty. Chodzi o to, żebyście zadali sobie pytanie, czy naprawdę próbujecie na 100%? Czy macie dziennik tradera? Czy zbieracie te dane? Czy wykonujecie ten backtesting? Czy znacie swoją strategię od podszewki? Jeśli na to wszystko odpowiedź to nie, to jesteście skazani na porażkę. Na rynku dla każdego z nas panują takie same zasady. Dlaczego osoby, które mają miliardy, zarządzają kapitałem, trzymają się swojego planu? No dlaczego? Bo na rynku panują takie same zasady. Czy masz złotówkę, czy masz 5 zł, czy masz 10 milionów, czy masz 15 milionów. Na rynku dla każdego panują takie same zasady. I musisz o tym pamiętać. Tu nie ma żadnej drogi na skróty. Tutaj raz nie będziesz trzymał się planu, raz odpuścisz, kończysz jak reszta, tracisz. Bardzo dużo osób nie rozumie zarabiania na prawdopodobieństwie. To nie jest tak, że ty miesięcznie robisz stałe 8%. Nie robisz tak, tak nie działa. 8% to jest dużo. Jakaś osoba ostatnio do mnie pisała, że ona chce robić 40, że to jest mało. Że to jest mało, 40%. 40% z miliona w miesiącu to jest mało? W życiu żeś nie widział 400 tysięcy na oczy, a ty myślisz, że 40% to jest mało. Nawet samochodu za tyle nie masz. <laughs> I mówisz, że to jest mało. To jest najśmieszniejsze właśnie, że ludzie, którzy nie zrobili nic, nic na rynku, nic nie zrobili na prawdopodobieństwie, wchodzą i na przykład, o, a ty po co robisz mentoring, skoro zarabiasz na rynku? Po to, że jestem w tym zajebisty i nie mam konkurencji. Mogę rozpierdolić całą polską branżę tradingową, co już aktualnie robię. Konkurencja będzie pisała mi negatywne opinie i wiele innych rzeczy. Dlatego, że mam wyniki, mam case study uczniów, pokazuję swoje wyniki. Nie mam równych, po prostu. Monopol.
Byłbyś idiotą tego nie wykorzystując. Jeśli myślisz i ktoś ci powiedział kiedyś taką głupotę, że trader zarabia tylko na rynku, odwróć się, puknij się w głowę 5 razy i przemyśl, co on ci powiedział. Trading i prawdziwy trader wykorzystuje trading do tego, żeby uzyskać dźwignię kapitału do prowadzenia też innych biznesów. Myślisz, że będziesz zarabiał 100 milionów tylko tradując? Prawdopodobnie tak. Tylko ile czasu ci to zajmie? Jeśli będziesz chciał coś więcej, dlaczego nie wykorzystać tych pieniędzy do tego, żeby pasywnie wpływała ci kasa na konto z czegokolwiek innego? Dajmy na to, masz marzenie otworzyć sklep z kwiatami. Zarobiłeś na tradingu dużo pieniędzy, co znaczy, że teraz nie możesz sklepu z kwiatami otworzyć, skoro to było twoje marzenie? Zastanów się nad tym. Zawsze w tradingu będziesz miał lepsze wyniki, jeśli z tyłu spływa ci jakiś kapitał. Czy to dajmy na to wynajmujesz mieszkania, czy robisz cokolwiek innego, bo masz spokój w głowie, bo zarabianie na prawdopodobieństwie wiąże się z niesamowitym obciążeniem psychicznym. Ja to wiem, bo to przeżyłem i mówię ci z autopsji. Jeśli zarabiasz tylko na samym rynku, jest to niesamowicie stresujące w długim terminie, bo ty nie wiesz, czy w tym miesiącu zarobisz 100 tysięcy złotych, 200 tysięcy złotych, może 20, a może będziesz na zero, a może stracisz. Dlaczego? Bo to jest zawsze prawdopodobieństwo i zawsze prawdopodobieństwo może być takie, że nie zarobisz w danym miesiącu. Nawet jeśli jesteś skutecznym traderem, to jest całkowicie normalne. Trzeba poruszać te rzeczy, bo wiele osób myśli, że na przykład jak dostanie stop lossa, to jest błąd. Możesz dostać stop lossa w błędny sposób, jeśli nie trzymasz się metody. I tak samo możesz zarobić pieniądze w błędny sposób, nie trzymając się metody. I to jest największy błąd. Bo jak zarobisz pieniądze w błędny sposób, to w twojej głowie zachodzi reakcja, że tak powiem, o, zrobiłem dobrze. Nie, nie zrobiłeś źle, zrobiłeś źle, bo nie trzymałeś się planu. I odwrotnie, jeśli wejdziesz w pozycję wedle planu i dostajesz stop lossa, to zrobiłeś dobrą robotę. Stop loss jest czymś normalnym. Jest to statystyka, prawdopodobieństwo. Dostawanie stop lossów jest całkowicie normalne. Ja też dostaję stop lossy. Ja też tracę czasami kasę. Chodzi o to, żeby w długim terminie twój rachunek rósł. To jest trading. Trading to nie jest 90% skuteczności. Ja mam 47, w niektórych miesiącach 65, w niektórych 52. Zależy. To się zmienia. Chodzi o to, żeby statystycznie być na plus. Jeśli masz dodatni RR, dość wysoką, bądź nawet 30% skuteczność, jesteś w stanie zarabiać na rynku. Tak, jesteś w stanie zarabiać na rynku. Musisz mieć tego świadomość. Nie musisz gonić za tym, żeby każdy twój trade był idealny. Im wyższa skuteczność, tym mniejsza RR z reguły. Musisz też o tym pamiętać. To jest wszystko statystyka. Jak każdą wajchę pociągniesz w jednym kierunku, to ona potem i tak ciągnie za sobą drugie. Jakby Reakcja, coś jak na zasadzie organizmu. Idzie kortyzol w górę, to odpowiednikiem dlatego będzie, że testosteron będzie nisko, tak? Czyli kortyzol wysoko, testosteron nisko, ok? Na takiej samej zasadzie to działa. I musicie być tego świadomi. To są jedne z częstszych błędów, które osoby popełniają na rynku. Dlaczego je popełniają? Dlatego, że nikt o tym kurwa nie mówi. No a dlaczego nie mówi? Bo większość osób nie zarabia na rynku, to sprzedaje kursy. Kurs i sprzedanie samych materiałów to jest nic. Jeśli ty nie wiesz, jakie trader ma problemy, dajmy na to w życiu. Bo u mnie większość pracy, możecie się śmiać lub nie, nie skupia się na tym, że ktoś nie potrafi analizy technicznej. Skupia się na mentalu. Dlaczego? Bo osoba myśli, że ma problem z analizą techniczną, a co się okazuje, że jest alkoholikiem. Nie dotrzymuje sobie słowa, bo każdy alkoholik nie dotrzymuje sobie słowa. Teraz się zapytacie, jak niby? No w prosty sposób. Mówi, że nie będzie pił? Pije. Wpada w ciąg. Więc jeśli on mówi, że będzie trzymał się planu, zaufasz mu? Prawdopodobnie nie. I słuchaj, on sobie sam też nie ufa. I to są problemy większości traderów. To nie dlatego, że nie umiesz linii trendu. To nie dlatego, że nie umiesz stosować jakiejś fali Elliotta albo innego nietoperza. To naprawdę nie jest problem. Problem jest znacznie głębiej, niż ci się wydaje. Pozdrawiam i mówi dla Was Pablo. Jeszcze na koniec chciałem Wam pokazać ostatnie wyniki na grupie i odpowiem też na takie pytania, które zadajecie w komentarzach. Czy dalej trzymam longa na Bitcoinie? Tak, dalej trzymam, dalej pozycja jest otwarta, brałem z niej tylko zysku 20%. Zabezpieczoną na break-even trzymam do 101 tysięcy dolarów. Na ten moment mam 40 tysięcy dolarów zysku, sorry, bo mi się chce odbić. O czym was chciałem jeszcze poinformować? Dzisiaj macie ostatnie 24 godziny na podjęcie współpracy po starej cenie. Stara cena, jak sobie przeskrolujecie, jest u góry 4,5. Po tym czasie 5900. Dlaczego? Cena dżungli ciągle rośnie w górę. Nie będę przyjmował kompletnie niedługo osób. Zamknę całkowicie grupę dla osób, które chcą dołączyć i będę tylko współpracował z osobami, które się zdecydowały. Także i zostawię to jako taką legendę w branży tradingowej. Kto wejdzie, zobaczy. Zachęcam Was do umówienia się na rozmowę z moim support teamem, jeśli chcecie dołączyć do grupy, bo to nie jest tak, że płacisz i wchodzisz, lub do wypełnienia formularzu. Wszystkie linki macie na Discordzie. Link do Discorda macie w opisie. Pozdrawiam Was serdecznie. Mówi dla Was Pablo. W dodatku, aby nie pozostawić Cię po obejrzeniu tego filmu bez wartości, zachęcam Cię do skorzystania z darmowej konsultacji z moim support teamem, w którym znajdują się jedni z moich lepszych uczniów, którzy osiągnęli wyniki dzięki mojej wiedzy. Przedstawią Ci oni rozwiązania na Twoje problemy oraz jeśli chcesz wnieść swój trading na wyższy poziom, być poprowadzonym za przysłowiową rękę w całym procesie i osiągnąć wyniki w postaci zdania konta fundowanego, to możesz spróbować swoich sił w mojej społeczności Dzungla Pablo, gdzie gwarantuję Tobie osiągnięcie rezultatów w postaci bycia fundowanym i zyskownym traderem. Lecz na wstępie mówię, że kwalifikują się do współpracy ze mną tylko i wyłącznie osoby, które są zaangażowane i chcą napierdalać po osiągnięcie swoich celów.